Zgrywusie, piłuj belkę jak należy. Farmer, patrz, jak uderzasz młotkiem. Ostrożnie z drabiną, Ciamajdo. Papa Smerf zawsze mówi, pracuj
I nie kłap tyle buzią.
Poczekaj, powiem wszystko papie Smerfowi. Papo Smerfie! Papo Smerfie!
Pracusiu, miałeś smerfny pomysł z kołem na wodę. Będziemy mielić dużo szybciej niż przedtem.
Dziękuję, papo Smerfie. Musimy je uruchomić jutro po południu.
No dobra, kiedy powiem już, podniesiemy belkę razem i ustawimy. No to do roboty. Hej, gdzie Marzyciel?
Ciekawe, czy jest gdzieś życie w kosmosie. Założę się, że jest. A może oni też zastanawiają się, czy tutaj jest życie?
Marzycielu!
Hej, chyba ktoś mnie woła. Tutaj jestem, tutaj!
Marzycielu!
O, <laughs> cześć, osiłku.
Smerfuj się! Robota przecież czeka!
Tam ktoś musi być, to jasne jak słońce.
Marzycielu, uważaj jak idziesz!
A może są tacy jak smerfy? Może nie tacy sami, ale podobni do smerfów.
Uważaj!
Ach, Marzycielu!
Stój!
Na pomoc!
Patrz, jak smerfujesz!
Ojej!
W kosmosie nie ma żadnego życia, Marzycielu. Nasze życie jest tutaj. I zacznij wreszcie myśleć o tym, co robisz!
Ciekawe, jak wyglądają. Może są ludźmi? O, to chyba oni! Nikogo nie widać, ani śladu, ale się dałem nabrać. Co to? I pomyśleć, że przylecieli do nas aż z kosmosu. Ciekawe, czy... Hej, hej, jest tam kto? Nikogo nie ma. Właściwie co mi przyszło do głowy? Życie w kosmosie. Smerfy, słuchajcie!
Gdzieś ty był, Marzycielu? Miałeś nam pomóc przy ustawianiu.
Ale to jest ważniejsze. Przed chwilą widziałem przybysza z kosmosu.
Przybysz z kosmosu?
Naprawdę widziałem. Jest mniej więcej tego wzrostu, co Smerf. Osiłku, pokażę ci. Jest w lesie.
Nie będę marnował czasu na twoje mrzonki, marzycielu.
Ależ to prawda, słowo daję, że był. Śpiochu, ty musisz mi uwierzyć. Lalusiu, widziałem prawdziwego przybysza z kosmosu.
Aha, co jest lepsze, marzycielu? Mój profil czy raczej półprofil?
Lalusiu, widziałem... A, nieważne.
Tak czy owak, jestem piękny.
Smerfie, uwierzysz, że widziałem przybysza z kosmosu? Tak myślałem.
Mam dla ciebie prezent! Prezent? No.
Smerfnij mi śrubokręt, koleś, dobrze?
Smerfnij mi śrubokręt, koleś, dobrze?
Dzięki, a teraz piłę.
Dzięki, a teraz piłę.
Dzięki.
Jeju, dużo prościej niż kiedy trzeba łazić po drabinie. Pracusiu, chcesz coś?
Jasne, Ciamajdo. Potrzymaj smar, dobrze?
Hej, jasne.
Powiedz, jak będziesz gotów.
Dawaj! Hej, gdzie się podziałeś? Nic nie widzę.
Gdzie jest trzpień? Gdzie jest mój trzpień? To najważniejsza część.
O, może to, zobacz.
Kiedyś to był trzpień. Teraz muszę smerfnąć nowy.
Spadł prosto z nieba, papo Smerfie. Wisiał w srebrnym smerf skafandrze do góry nogami na drzewie.
Trudno mi w to uwierzyć, marzycielu, ale pójdę z tobą do lasu. Pokażesz mi, gdzie go widziałeś.
O, dziękuję, papo Smerfie, dziękuję. To było zaraz po drugiej stronie krzaków. Nic nie rozumiem. To było tutaj. Była nawet wielka dziura w ziemi.
Cóż, marzycielu, nie chcę cię urazić, ale ja tu nic nie widzę.
Ale ja widziałem, papo Smerfie, i wiszącego przybysza też.
Może to ci się przyśniło, marzycielu. Muszę wracać. Pracuś czeka.
O, cześć, Smerfie. Kim jesteś? Myślałem, że znam wszystkich w wiosce.
O, cześć, Smerfie. Kim jesteś?
O! Papo Smerfie! Znalazłem go! Znalazłem papo Smerfie!
Papo Smerfie, znalazłem go, chodź! Widzisz? O, o.
Chyba za ciężko pracowałeś, marzycielu.
Papo, musisz mi uwierzyć. Przecież to nie jest żaden smerf. On, powiedz mu, proszę.
Wysmerfuję ci tonik, jak tylko skończymy młyn wodny.
Ale... A? Słuchaj, wiesz co? Bardzo cię proszę, idź sobie stąd. Nie chcę cię więcej widzieć.
O co chodzi? O co chodzi?
Poszukaj teraz tam, Ciamajdo. To ma być prosty kawałek drewna i dosyć mocny, żeby utrzymać oś.
O, jasne, pracusiu. Gdzie jest ładny trzpień? Gdzie jest ten ładny trzpień? O! O, jaki śmieszny patyczek. Jaki prosty i mocny. O, pracusiu, zobacz, co znalazłem. No i co? Przyda ci się?
Nie wiem, nigdy takiego nie widziałem.
Myślisz, że nadaje się na trzpień do osi?
Moim zdaniem tak. Pasuje idealnie. Już, papo Smerfie.
Otwórz tamę, osiłku.
Co się dzieje? Kręci się za szybko.
Patrzcie, świeci się.
Pracusiu, co wykorzystałeś jako trzpień?
Nie mam pojęcia, papo Smerfie. Myślałem, że to zwykły kawałek drewna.
Później pomyślimy, lepiej smerfujmy, póki jeszcze czas.
I co teraz z nami będzie?
Wszystkie smerfy za mną, szybko!
Wiem, że go widziałem, a może tak mi się tylko zdawało? Ojej, ale wiatr się zerwał. Ona smerfa.
Moja tarcza! Moja tarcza!
Nie cierpię truskawek! Nie cierpię smerfojagód! Nie cierpię tart! Smerfy, jest niebezpiecznie. Musimy schronić się w jaskini. Szybko, moje smerfy, szybko! Pośpiesz się, marzycielu.
Papo Smerfie, trzymam cię, papo Smerfie!
Och!
Jak lśni! Widziałem już taki błysk.
Musimy przeczekać burzę, moje smerfy.
Czemu nasz wodny młyn tak szybko się kręcił, papo Smerfie?
Nie wiem, Smerfetko, oby tylko wioska przetrwała tę wichurę.
Wiem, kto ją może powstrzymać.
Marzycielu, stój!
Marzycielu! Och, biedny marzyciel! Ten straszny wiatr wywieje go z naszego lasu.
Nie poradzimy sobie z wiatrem. Musimy czekać i wierzyć.
O, znalazłem cię! Musisz nam pomóc! Wiatr niszczy naszą wioskę! Widziałem żarzący się ognik na naszym kole. Wyglądał jak część twojej gwiazdy.
Jak mogę wam pomóc?
Pośpiesz się, jest na kole wodnym pracusia. Tam!
Wiatr ustaje. Szybko! Musimy odnaleźć marzyciela.
Mój brakujący kawałek.
Uważaj! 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 Uważaj!
Uratowałeś mi życie. Dziękuję.
Nie ma za co.
Papa, do zobaczenia. Cześć.
Cześć! Mam nadzieję, że jeszcze wrócisz. Oby.
Och, marzycielu, jesteś taki dzielny.
Jak zatrzymałeś koło, marzycielu? Jak? No powiedz, jak zatrzymałeś?
Cóż, szczerze mówiąc, to nie ja zatrzymałem. Mój przyjaciel z kosmosu to zrobił.
No, znowu zaczynasz.
Daj spokój, marzycielu.
To już się robi nudne.
Nie cierpię nudów.
Słowo daję, widziałem go. Naprawdę, naprawdę. O, dlaczego nikt mi nie wierzy?
Ja ci wierzę, marzycielu.
Serio, papo Smerfie?
Właściwie wierzę, że to jest możliwe.
Żegnaj, przyjacielu!
A wiesz, teraz naprawdę ci wierzę.